Jakie pyszne. Mniam. Ładnie wygląda, ale smakuje jeszcze lepiej. Na pewno będzie smakował. Jeszcze go nie ugryzłam, ale trochę skosztowałam wtedy łyżką ciasta. Łyżką idealnie. Nie dotknęła ani palcem. Czy słyszałam jakieś oblizanie? Nie wiem. Ale odłożę to spokojnie ciasto na stół z myślą, że nikt go nie zje. Oby weszła do swojego pokoju. Idę do kuchni. O nie! Trzeba się schować. Dobra, załatwione. Dobra, teraz muszę pościerać tą spaleniznę. Ile trzeba się namęczyć nad spalonym indykiem? Cóż, piekę go dopiero trzeci raz. No w sumie pierwszy raz mi się udał, drugi tak średnio, a ten dopiero nie. A oni mówią, że trzy razy sztuka. Trochę dziwne na odwrót. Dobra, idę się umyć, bo trochę jestem brudna. No, ta czarna spalenizna jest naprawdę... Dobra, rozbieram się i będę... Ugh. Kto to był? Otwarte o... Ej, Marcin! Czemu mnie popchnąłeś? Tam się już leje woda. Mam przez ciebie mokre włosy. Przepraszam. Dobra, już dobra, wybaczam ci, ale już tak więcej nie rób. Okej. To ja już będę się myć. Nie podglądaj. Zasłonię roletami. Mhm. Och, ten Marcin. Wpycha mnie przez okno w ubraniu do wanny. Dobra, rozbieram się. Dobrze. Chyba mam ją z głowy, ale jeśli chcemy to zrobić, musimy zobaczyć przez okno. Ale słyszałam coś, że zasłonęła się rolet. Będzie trochę trudno, ale będziemy musieli to... Dobra, idziemy obok. Zapomniała zasłonąć się roletami. Super. Więc jednak tu nie ma. Okłamała. Są firany. Mam spokój. Kąpię się. Ja uciekam i wejdę przez okno. Albo nie, tu są otwarte drzwi z domu Magdy. Wejdę normalnie drzwi. A może windą? Dobra, jesteśmy już w jej salonie. Dobra. To wchodzimy. Uuu, ciasto! Pędzę po te ciasto. Było przepyszne, chociaż zapomniałam, że miałam zjeść tylko gryza, a zjadłam cały tort, więc był pyszny, a raczej ciasto. Dobra, wyskakuję przez drugie okno. A, zapomniałam, tutaj jest zbyt wysoko.
Dobra. A Magda co tam robi? Aha, ubiera się. Dobrze, skoro już mam wszystko z głowy, idę sprawdzić, jak tam mój... Co? Nie ma mojego ciasta? Moje najnowsze kulinarne dzieło. Miał wystąpić na balu przedstawień ciast. No nic. Muszę wykonać inne ciasto. Inne ciasto będzie smaczniej. Przyjdę jutro, a konkurs kulinarny jest dopiero za tydzień. Chociaż mam jeszcze czas. Coś tam słyszałam? Nic. Dobra, idę zajmować się ciastem. W końcu mogę go dać do lodówki, a tak jestem nim podekscytowana, że chcę go teraz już... Jakie one będzie? <gasps> Mam pomysł! One będzie waniliowo-jagodowe. Pięknie. I już się zaczynam do roboty. Pyszne, skusiłam się na jeden kawałek. Ale było pyszne. Dobra, położę go tym razem w salonie na... W sumie tak jak wcześniej. Ktoś do mnie napisał. Teraz się powrócę. Ej, za tydzień konkurs kulinarny. Napisał mi Max. To ja mu odpiszę. Aha, no. Dzięki, że mi przypomniałeś. Dobra, wysłane. A teraz przypomniał mi o ważnej misji. Magda już na pewno zrobiła swoje ciasto. Mniam, wygląda smacznie. O, już jeden gryz jest zrobiony. To pewnie Magda. Na pewno jej smakowało, skoro zrobiła gryz. O, mama wysłała zdjęcie z akwaparku i napisała mi: hej córciu, jak się bawisz? Bardzo fajnie. I zrobiłam ciasto, chcesz? Za tydzień jest konkurs kulinarny, dobra. I wysłałam już. Idę sprawdzić, jak tam ciasto. O, jest, dalej jest. Idealnie. Jednak może nikt go nie ukradnie. A, idę pograć na komputerze. Wspaniale. Albo na laptopie. Tak sobie przejrzę. O nie! Z balkonu mnie będzie widzieć. No nic. Muszę po prostu wejść do jej domu. Okej. Dobra. Dobra, skończyłam. Jaka jestem pojedzona. <gasps> Zjadłam znów całe ciasto. No nic. Wracam. Może nie oknem, windą. Dobra. Potrwało mi to pół godzinki.
Sprawdzę, jak tam moje ciasto, bo od tamtego czasu muszę je bardziej pilnować. Co? Znów znikło? To niemożliwe, tyle mojej pięknej pracy. Kupować te jagody Amerykańskie. Aż dwie paczki, więc 24 zł, bo jedna kosztowała 12. O, jaka strata. Muszę się włożyć. Ale przecież tak tej szansy nie zostawię. Muszę zrobić następny. Zrobię szarlotkę. Jak pachnie pięknie. Odstawię ją do salonu. Tym razem będę przy tym czuwał. Tak sobie telewizor postawię. Fajna kryjówka. O, puścił się przypadek, włączam go. Turun. W czasie drogi. Turun. Ktoś mi wysłał SMS. To Starlight. Cześć. Pamiętasz, że za tydzień ten kulinarny występ? Tak, pamiętam. Dryn. Okej. Przypomniałaś mi o młoda damo z klasy.